Kieruje. Zły aspekt, cena, limit. Okej. Czy na dzień dzisiejszy możemy to zaakceptować? Kontrakt. A jaki pacjent ma wpływ na to, która przychodnia ma kontrakt, który szpital ma kontrakt? Żadnego. Możecie słać skargi. Odpowiedzą wam w sposób jasny i klarowny. Dany oferent nie przeszedł w konkursie ofert. Kto powiedział, że NFZ jest tą instytucją, która nadaje certyfikat upoważnienia zawodowe, kwalifikacje? W imieniu kogo i czego? Określa kryteria konkursowe, nie zważając na to, że istnieją już struktury, które kontrolują świadczeniodawców. Jest sanepid, jest Izba Lekarska, jest samorząd, jest Rzecznik Praw Pacjenta, jest Agencja Oceny Technologii Medycznych, jest nadzór farmaceutyczny. Stali się superwizorem. Puentując to, można powiedzieć, że im gorszy system, im gorsza władza, tym bardziej centralizuje swoje wpływy, bo w polityce za krótkiej kołdry trzeba móc jednym długopisem przeciągnąć kołdrę w jedną, jednym podpisem długopisu przeciągnąć kołdrę to w jedną, to w drugą stronę. Leć dalej. To tu są jak gdyby te zebrane podstawowe zastrzeżenia. Centralizacja władzy, brak mechanizmów całkowitych kontroli, brak mechanizmu ustalania cen świadczeń uwzględniających realny wzrost kosztów, koszty kształcenia pracowników, realnego zysku. Ktoś, jeżeli ma wyłożyć swoje pieniądze, to oczekuje jakiegoś zysku. Brak gwarancji kontynuacji świadczeń, niejasne kryteria konkursów ofert, ubezwłasnowolnienie pacjenta w wyborze świadczeniodawcy, całkowity brak odpowiedzialności ekonomicznej, cywilnej i politycznej za podejmowanie decyzji. Tak to zebrałem. A Państwo coś byście dorzucili? Macie głośniki, macie głośniki, proszę.
Nie Nie, nie włączone chyba, a są. Są.
Ale możecie włączyć.
Nieuwzględnianie tego, że nowoczesna medycyna wygląda trochę inaczej niż w wieku XIX i nie składa się tylko z lekarza i pacjenta. Jest jeszcze ogromne zaplecze tak zwanych usług niemedycznych, to znaczy laboratoriów, wszystkiego, co pomaga w postawieniu diagnozy. I to jest prawdopodobnie też spory problem, ponieważ laboratoria nie są partnerami dla NFZ-u. Czy to będą laboratoria analityczne, czy mikrobiologiczne, czy radiologiczne, one nie są partnerem. Teraz, jeżeli się ustawi na przykład tak wymagania z NFZ-u, jak było w przypadku tej Całej tego przetargu na świadczenia specjalistyczne, kiedy na przykład przepadają jakieś placówki dlatego, że rentgen nie znajduje się w ich budynku, tylko dwa budynki dalej, jak było na terenie naszej Akademii Medycznej, to automatycznie ta część traci klienta i jednocześnie traci klienta ta część diagnostyki. A przeważnie jest ona bardzo dobrze wyposażona, tracąc klientów jednocześnie zaczyna generować straty i to sprzętu drogiego, który żeśmy praktycznie kupowali za swoje pieniądze.
Przepraszam, tylko tak się zapytam. Oczywiście macie certyfikat.
To nie chodzi akurat. <laughs> No.
Nie, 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 nie w tym rzecz. Bo chodzi o to, dlaczego mówię o tym certyfikacie? Bo tak, dlatego, że to jest europejski sposób,
Certyfikaty starają się mieć wszyscy teraz, bo to jest jedyne wyjście z sytuacji, ale to obrony.
oceny jakości i standaryzacji świadczeń.
Tak. Tak.
I on nie ma najmniejszego wpływu, ale do tego zmierzam. Przy czym ja pani, przepraszam, pani doktor, pani magister, ja nie dzieliłem świadczeniodawców na tych, którzy wykonują świadczenia bezpośrednio tylko z pacjentem.
Praktycznie nie ma. Tak.
Pracujemy jako świadczeniodawcy, czyli oferujemy towar na rynku usług medycznych.
Oczywiście, jako całość. Z tym, że tutaj, jeżeli chodzi o te tak zwane państwowe placówki służby zdrowia, to można je porównać do takich nieruchawych, dużych, ogromnych landarw, koło których uwijają się jakieś małe rekinki, jakieś drobne przedsiębiorstwa prywatne, które reagują natychmiast na rynek, które nie idzie im na przykład diagnostyka rentgenologiczna, proszę bardzo, sprzedają swoje aparaty, za to kupują jakieś inne, zaczynają próbować w jakichś na przykład laboratoriach analitycznych, bo one mogą to zrobić. Natomiast jeżeli ktoś kupił sobie jakiś tomograf komputerowy czy jakąś inną wielką maszynę, to on się go z dnia na dzień nie pozbędzie, bo na przykład nie idą mu usługi w tym.
I za jakie pieniądze?
Nawet właśnie.
I za jakie pieniądze?
I jakie straty tutaj są generowane.
Czyli w tym momencie topi ogromne pieniądze. Już pomijając ośrodka, które kupiły sprzęt, nie otrzymały kontraktu i okazało się, że one płaciły powiedzmy tam 20 czy 30% sprzętu, resztę dostały z Unii Europejskiej.
Tak.
Nie dostały kontraktu, musiały zwrócić całość pieniędzy.
Oddać.
Całość.
Poza tym nie mówię już o kadrach wykształconych, które się dopracowały czegoś przez lata i nagle z dnia na dzień jednym pociągnięciem długopisu idą na zieloną trawkę.
Całość.
Dokąd idą? No czeka Irlandia, Anglia, teraz Niemcy. I mamy świetnie wyszkolone kadry, które zasilają inne placówki zdrowia.
Teraz tutaj wyrzutowany jest taki slajd, który jest tylko schematem. Proszę na to nie patrzeć jak gdyby szczegółowo, ponieważ to też wymaga pewnego komentarza. Każdy proponowany nowy system, nowoczesny system, czy to będzie A w Niemczech, w Holandii super nowoczesny system, o którym później powiem, zakłada przynajmniej dwa sposoby, dwa miejsca, w którym pacjent, to pacjent jako świadczeniodawca, a czy jako świadczeniobiorca, dokonuje decyzji. Pacjent zarówno wybiera sobie świadczeniodawcę, jak i wybiera sobie ubezpieczyciela. To, co jest pomiędzy nimi, to są pewne ściśle określone regulacje finansowe, typowo rynkowe. Z ubezpieczycielem ma podpisaną umowę, która określa stopień i skalę refundacji. Pacjenci korzystają przy określonej cenie z określonego zakresu świadczeń. Właściwie proste. Później przejdę do tego, jak wprowadzić reformę, ale chciałbym Państwu tu przy tej okazji pokazać, bo znaczna część osób jest osobami starszymi. Przejdziemy do modelu holenderskiego, dobrze? To jest system, który miał to szczęście, że był wprowadzany przez świadome społeczeństwo. Dlaczego? Dlatego, że oni wiedzieli, że oni nie wyprodukują systemu doskonałego. W związku z tym zaakceptowali, że wprowadzenie reformy służby zdrowia w momencie, w którym świat, cywilizacja idzie do przodu, są problemy demograficzne, zmieniają się okoliczności, pojawiają się kryzysy, że ten system musi być dopracowywany. I dlatego wprowadzają go przez 20 lat. Na dzień dzisiejszy uważa się wśród ubezpieczycieli, wśród świadczeniodawców, wśród organizatorów ochrony zdrowia, że ten system jest najlepszy. Bo on zakłada właściwie wszystko. On zakłada, że wszyscy są ubezpieczeni. Wszyscy, którzy chcą, są ubezpieczeni. Pacjent, człowiek. Jego prawem nie jest prawo do świadczeń medycznych. Ale każdy obywatel ma prawo się ubezpieczyć i nikogo nie wolno odrzucić. Ta zamiana myślenia powoduje, że nie pacjent ma prawo do świadczeń, tylko pacjent ma prawo do ubezpieczenia. To trzeba wyrzucić z konstytucji. To nie jest dekalog ta konstytucja, tak? Nikt nie powiedział, że ona musi być na wieki wieków. Amen. Pacjent nie ma prawa do świadczeń, do ubezpieczenia. I jako ubezpieczony wchodzi na rynek.
Może pacjenci chcieli za dużo. Pomyślano o tym. Bezpośrednie płatności wynoszą 10%. Pierwsze 150 euro w całym roku kalendarzowym pacjent płaci. Jeżeli ma nieszczęście, bardzo ciężko choruje, to jego płatności w ciągu roku za obsługę, za usługi systemu służby zdrowia nie mogą przekroczyć 500 euro. Tyle wynoszą jego prywatne maksymalnie płatności. Wszystko, co jest powyżej, jest całkowicie bezpłatne i nie ma tych 10%. Osoby ubezpieczone zgłaszają się do publicznych płatników. W tej chwili jest około 10 tam towarzystw ubezpieczeniowych, którzy płacą w imieniu ubezpieczonych, przepraszam za to pokazywanie paluchem, ale tutaj na wyposażeniu nie było wskaźnika. Płacą 90% kosztów. Wszyscy ubezpieczeni płacą składki. Nie obywatel. Płaci każdy ubezpieczony, kto wchodzi do systemu. Ta składka jest dzielona. Ona po części jest płacona przez pracownika, po części jest płacona przez pracodawcę. W przypadku osób na samozatrudnieniu w całości jest płacona przez samozatrudnionego. No niedługo wszystkie pielęgniarki będziemy mieli na samym zatrudnieniu, także będziemy traktować je jak wszystkie bizneswomen. W Polsce ilość firm prowadzonych przez kobiety wzrośnie radykalnie. Feminizacja będzie wspaniała. No ale dobra, to tak drobny uwag. Wszyscy, którzy płacą składki ubezpieczeniowe, wpłacają do funduszu centralnego. I to jest właśnie to pudełko, które jest cholernie ważne. Ponieważ ten fundusz centralny oznacza, że jakkolwiek byśmy to wszystko nie zorganizowali, po pierwsze, zawsze tu starczy pieniędzy na określoną ilość świadczeń. Że osoby starsze, osoby o podwyższonej grupie ryzyka, można tych grup tworzyć 15, 30, 60, dzieląc na kobiety, mężczyzn, młodszych, starszych, pracujących fizycznie, policjantów, kolejarzy i górników, czyli tam osoby pod szczególną ochroną, niesamodzielne. I można z tego wypłacać realną stawkę kapitacyjną.
Tu ewentualnie, jeżeli państwo, społeczeństwo podejmie decyzję, można dokładać pieniądze na ochronę dzieci, na duże programy walki z klęskami, w tym klęski żywiołowe, epidemie, te, które są, te, których nie ma. I z tych pieniędzy, tak, zgodnie z tym, jak się pacjenci tutaj zapiszą do publicznych płatników, czy to będzie powszechny zakład ubezpieczeń, publiczny zakład ubezpieczeń, regionalna, Gdańska Kasa Chorych, Pomorska Kasa Chorych, tak? Będą zapłacone pieniądze. No ale może jakaś kasa sobie nie poradzi. Może nie będzie w stanie zapłacić. Ona się może reasekurować. To jest tylko towarzystwo ubezpieczeniowe, proszę Państwa. Ona się może reasekurować. Ona może prowadzić politykę taką, że ona rozmawia z ubezpieczonym i mówi, na co wydajemy pieniądze, panie ubezpieczony. Może posłuchamy świata i już od dzisiaj, nie od dzisiaj wiadomo, tak, bo jest to już model opracowany, że 10% nakładów na służbę zdrowia w profilaktykę skutkuje 40% redukcją kosztów. Może ten publiczny ubezpieczyciel wyśle list do ubezpieczonego i powie: panie ubezpieczony, rzuć pan to palenie, to my panu obniżymy składkę o te 10 czy 20 euro miesięcznie. Może, może. Rzuć pan picie, no, może i nie rozwódź się z żoną, też będzie bezpiecznie. I wtedy będziesz pan zdrowszy, bo wiadomo, że żonaci żyją dłużej i są zdrowsi. Czyli te bonusy są złożone, ale one są oparte na tym, że ma być atrakcyjna oferta tego publicznego płatnika. Ten publiczny płatnik musi nas jeszcze do tego czegoś zachęcić. On nie może tylko nas sekować. On nas zachęci, że my nie zapłacimy